Szanowni Państwo, kto oczywiście jeszcze z kolegów dziennikarzy jest zainteresowany, zapraszam szybciutko tutaj na gorąco i może już po tych emocjach, że tak powiem, sportowych można coś popytać. Tutaj nasze medalistki, brakuje nam Estery Siarki, ale szybciutko przechodzimy do pytań, przynajmniej z mojej strony. Przypomnę, mistrzynią Polski Patrycja Piotrowska, medal srebrny Klaudia Czabok, Warszawski Klub Kolarski i medal brązowy Estera Siarka, Rawa Wyżna Podsarnie. Zapytam Patrycję, rozpoczniemy od mistrzyni Polski. Patrycja, start bardzo mocny w wykonaniu Gabrieli Wojtyły. Potem oczywiście twoje odrabianie, gdzieś tam piąte miejsce, szóste, aż w końcu na ostatniej rundzie wjeżdżasz jako druga, ale na ostatniej rundzie kończysz jako mistrzyni Polski. Jak rozłożyłaś te siły na tym całym dystansie?
Nie myślałam o, nie myślałam o rozkładaniu sił, po prostu jechałam swoje od początku. Niestety zaraz po starcie na rozjazdówce spadł mi łańcuch i tym samym spadłam na piątą, szóstą lokatę. Potem no, wiedziałam, że muszę to odrobić, że dziewczyny zaczęły uciekać, że moc, mocna jest konkurencja. No i tak odrabiałam, odrabiałam. Krzyczeli mi prezesi, tata, że odrabiam ciągle, że właśnie bardzo dobrze jadę, że takim tempem mam trzymać do końca i wjeżdżając na trzecią rundę widziałam już Gabrysię, więc wjeżdżając do wąwozu bardzo dobrze się czułam i ona zrobiła błąd, wywróciła się, a ja to wykorzystałam. Wtedy wyprzedziłam ją i potem na podjeździe zaatakowałam, co przyszło, co dzięki czemu wygrałam.
Patrycja, zapytam tak, bo oczywiście Gabriela Wojtyła to zamówiłaś mi też na scenie zaraz po wyścigu na gorąco. Yy, to było to przed rokiem, yy, Olimpiada Młodzieży, wtedy było troszkę, dwa lata temu dokładnie, było troszkę inaczej, odwrotnie. Natomiast tam jednak za twoimi plecami i również w tym gronie za Gabrielą Wojtyłą na początku była jeszcze Marta Lach, była tam jeszcze, była tam jeszcze Magda Zielińska, no ale dzisiaj Sokół Kęty i ten klub i te zawodniczki miały troszkę pecha.
No tak, dziewczyny, jak już dojechałam do Magdy, Magda już z kapciem biegła, ale jeszcze dawała radę na zjazd, na który bardzo kamienisty, wjechała przede mną, jeszcze byłam zdziwiona, że z kapciem ona to zjeżdża. Jeszcze starała się uciekać, no ale na podjeździe już nie dała rady, już prowadziła rower, no i w tym momencie ją do niej dojechałam i ją zaatakowałam, wyprzedziłam. Potem jeszcze została no Marta Lach też z tego klubu, no to zaraz potem jak ją wyprzedziłam, złapała też kapcia, no to uciekałam, uciekałam. Jeszcze coraz bliżej widziałam Gabrysię, więc goniłam ją. Myślałam o tym tylko, żeby dojść do Gabrysi i potem utrzymać tą przewagę.
Patrycja, to jest twój największy sukces sportowy, mając na uwadze od początku, kiedy się ścigasz, yy, kiedy rozwijasz tą swoją sportową karierę, począwszy od tych najmłodszych lat, to jest twój największy wynik sportowy.
No tak, no złota z Mistrzostw Polski jeszcze nigdy nie przywiozłam. Do, tych, do tej pory mam trzy brązowe, trzy, dwa, trzy? No, <laughs> dwa brązowe medale, trzeci srebrny medal sprzed dwóch lat w różnych konkurencjach kolarstwa, no i w końcu udało się złoto.
Ogromne gratulacje. Za twoimi plecami Klaudia Czabok. Klaudia, tak samo jak i Patrycja, ta walka była do samego końca. Na pierwszych rundach gdzieś tam miejsce czwarte, piąte, ale jednak przygotowana, zmotywowana, gdzieś tam podejrzewam poganiana przez trenera Błażeja na trasie cały czas, że trzeba do końca walczyć, trzeba do końca jechać. Rodzina też jest na miejscu, mam tu na myśli, nie wiem, mama, tata, wujek, ktoś obecny?
Tak. Tak, tata i mój brat specjalnie przyjechali mi kibicować, więc jestem, więc miałam dodatkowych kibiców na trasie, co na tych podjazdach było dużym plusem. No i też duże znaczenie miał bufet dobrze zaopatrzony w wodę, bo w taki upał trzeba dużo pić, dużo się polewać i to jest jednak kluczem, żeby dojechać do mety.
Czyli mam rozumieć, Klaudia, że jednak to wsparcie z boku było e, dzisiaj dla ciebie bardzo odczuwalne e, i, że tak powiem, dawało ci totalnej motywacji do tego, aby walczyć o tytuł e, wicemistrzowski, który oczywiście zdobyłaś. Czy to jest też dla ciebie ten największy, największy do tej pory wynik sportowy?
Tak, zgadza się, to jest mój najlepszy wynik, zwłaszcza że rok temu miałam kontuzję, która mnie mocno przekreśliła, więc jestem bardzo szczęśliwa, że teraz to sobie mogłam odrobić.
Estera, tak patrzę na ciebie i tak się zastanawiam, czy ty jesteś zadowolona z tego brązowego medalu, czy masz jakiś niedosyt e, a propos tego, co wydarzyło się dzisiaj tutaj podczas tego wyścigu?
Nie, nie mam do, niedosytu, tylko po prostu to, to jest niemożliwe, że ja mam brązowy medal. Nie mogę w to uwierzyć po prostu i te, ten wyścig był po prostu taki szczęśliwy dla mnie. Każdy, każda zawodniczka przede mną po prostu odpadała, nie wiem, jechałam ósma, skończyłam trzecia, więc to jest dla mnie niesamowite.
Czyli można powiedzieć śmiało tak, że jednak e, jazda cały czas, pełna kontrola. No ja wiem, że dzisiaj troszkę pecha miały zawodniczki Sokoła Kęty, to co już mówiliśmy tutaj, bo mówiła to Patrycja, również to podkreślała e, Klaudia i, i Magda Zielińska i Marta Lachy, e, ale no jednak trzeba być przygotowanym, żeby przejechać całą tą rundę. Tak, widziałem, na mecie twój tata chyba normalnie miał łzy w oczach.
Tak, mój tata był bardzo szczęśliwy i trener też. A ja nie mogłam też uwierzyć, bo kilka dni wcześniej y, zła- zrobiłam sobie coś w rękę i myślałam, że w ogóle nie wystartuję. I to jest po prostu, nie wiem, nie do uwierzenia.
No, trzeba jeszcze wziąć jedną poprawkę, że Estera Siarka to jest rocznik dziewięćdziesiąty ósmy, więc to jest pierwszoroczna juniorka. E, również jak spoglądam szybciutko, choć nie, nie wypada, ale no, ale powiem, Klaudia Trzabok to też pierwszoroczna juniorka, więc automatycznie e, to są potencjalne kandydatki na przyszłoroczne Mistrzostwa Polski. E, przepraszam bardzo, szanowni koledzy, czy ktoś chciałby jakieś pytanie? Dziękujemy uprzejmie, gratulacje. Brawo, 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 szanowni państwo. Tu przy was na ten moment medalistki Mistrzostw Polski. Dziękuję uprzejmie, drogie panie. Zapraszam, mam nadzieję, że są z nami obecni juniorzy. Mam nadzieję, że nas nie opuścili. Jeśli tylko są tutaj, to bardzo proszę Marceli Bogusławski. Bardzo proszę również Filip Helta. Zapraszam również tutaj tego, który na miejscu trzecim, Wiktor Chudyka.
No, to poczekaj. Pojadę. Ała.
Wszystko przygotowane, wszystko idzie w eter.
Nie wiem.
Filip Helta. Rok temu był brąz. Twój przeciwnik, którego obawiałeś się najbardziej na tych Mistrzostwach Polski. Podejrzewam, że wiem, o kim powiesz i czuję to. Yy, mając na uwadze jego teren, jego rodzinna miejscowość, rodzina, przyjaciele. No i muszę ci powiedzieć, że w tym momencie wykonałeś naprawdę tą robotę nieprawdopodobną, aby na własnym terenie pokonać Marcelego Bogusławskiego.
Tak. E, ścigałem się z nim dwa lata temu tutaj na Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży. Wtedy też był ciężki wyścig, naprawdę. I wtedy wygrał Marcel. Rok temu wygrał Marcel. Ale powiedziałem sobie, że do trzech razy sztuka i w tym roku udało mi się wywalczyć tą koszulkę z orłem. Obawiałem się Marcela najbardziej oraz braci Budzińskich, bo wiem, że to są jego, jego tereny. Zna tutaj bardzo dobrze tą trasę, lecz e, trasa z, war z warunków, jak warunki atmosferyczne się zmieniają, to zmienia się trasa. Ona nie jest cały czas taka sama, dołożyli jeszcze techniczne elementy, ale ja tutaj, ja tutaj przyjechałem dwa tygodnie temu na trening, na dwa dni. Udało mi się ją przećwiczyć. Siedzieliśmy tutaj od środy i jestem bardzo zadowolony z dzisiejszego wyniku, że w ten sposób udało mi się wywalczyć tę koszulkę.
Filip, z tego co słyszę, co mówisz, ty chyba Sławno znasz jak własną kieszeń. Dwa tygodnie temu od środy tutaj jesteś. Podejrzewam, że chyba każdą uliczkę znasz dokładnie tutaj, jeśli chodzi o Sławno.
<laughs> Tak, tak, tutaj uliczek jest mało, więc znam każdą na pamięć. Akurat spałem u Marcela babci, dziękuję bardzo za gościnność.
No, na trasie również znałem bardzo dobrze, wyćwiczyłem wszystkie zjazdy, podjazdy, lecz rywale też nie spali, trenowali ostro.
Proszę Państwa, zobaczcie, jak to miło. Mistrz Polski spał u babci wicemistrza Polski. Czyli, że tak powiem, da się to wszystko pogodzić w pełni. Wszystko zostaje w rodzinie kolarskiej. Marceli, to był ciężki dla Ciebie sezon, zmiana barw klubowych. Szanuję również Twój wynik sportowy, ponieważ nie odpuściłeś zimy i jesieni, ścigałeś się na przełajach, wystartowałeś w Mistrzostwach Świata w czeskim Taborze w styczniu. Potem ta mała przerwa, powrót na M T B. Ale czuję, że jednak taki lekki żal jest u siebie w domu. Mama, tata, dziewczyna, przyjaciółki, koledzy. Brakuje tej koszulki. Ale już ją masz, tylko tyle, że jak mówię, no jednak chyba byłeś mocno przygotowany, że tu powalczysz o tą koszulę z orłem na piersi.
No na pewno jest trochę, <clears throat> troszeczkę niedosyt, ponieważ e, walczyłem na swoim terenie, jak to można powiedzieć, przy wszystkich e, kibicach z mojej miejscowości. No ale niestety rywal okazał się silniejszy, no i po prostu tak wyszło, jak wyszło.
Ale powiem tak, gościnność twoja niesamowita, bo to co już wspomniał Filip, babcia, nie wiem, czy babcia jest tutaj akurat, jest babcia? Babcia, całusy dla ciebie, pozdrowionka. Pamiętaj, że miałeś w domu dwóch mistrzów Polski, Bogusławski i Helta. Yy, nie tylko, nie tylko. I Patrycja też u ciebie spała. Boże kochany. Słuchajcie, jak kto chce być mistrzem Polski, zapraszam do babci yy, Marcelego. To jest lekarstwo na tytuł mistrzowski. Yy, Wiktor, yy, brązowy medal. Czy to jest to, o czym marzyłeś przed tymi zawodami sportowymi?
Tak, tak, bardzo tego właśnie chciałem, żeby dojechać na trzeciej pozycji i tak się stało właśnie.
Ja wiem, że bardzo skromnie. K C P L Z Bieniasz Bike codziennie gdzieś tam coś zgarnia. Twój tata, widziałem, nawet portfel zgubił dzisiaj na trasie, jak za tobą biegł po ten brązowy medal. Na szczęście się odnalazł, nic nie zginęło. Ale teraz takie jedno pytanie jeszcze, może jeszcze od Marcelego, bo raczej Rafał Hebisz, który spogląda na was wszystkich juniorki jak juniorów, układa pewne klocki pod kolejnymi startami. Marceli, plany kolejne?
No to z tego chyba co wiem, to wystartujemy razem z Filipem na Mistrzostwach Europy i miejmy nadzieję, że noga poda i osiągniemy jak najlepszy wynik.
Jakby babcia była tak szanowna, to niech jeszcze u siebie w domu, że tak powiem, zaklimatyzuje przyszłych mistrzów Europy.
Niech da taki mocny sygnał, że nie tylko mistrzowie, ale również Europy, czego oczywiście im życzę. Wiktor, dla Ciebie kolejne plany, jeśli chodzi po tych mistrzostwach, po tym medalu?
Tak samo mam jak Filip i Marcel wystartować w Mistrzostwach Europy. Chcę bardzo dobrze pojechać.
To ja tylko proponuję, Wiktor, abyś dołączył do grona trójki i do babci. Szanowni Państwo, pozdrawiamy babcię. Jeszcze, jeszcze słowo Filip, bardzo proszę.
Oczywiście chciałem podziękować wszystkim, którzy się przyczynili w mój sukces. Najbardziej mojej rodzinie najbliższej, która przyjechała tutaj z Dolnego Śląska, z Boguszowa Gorc. Rodzicom mojej babci, znajomym, oczywiście mojej dziewczynie, która wystartuje zaraz w wyścigu Orliczek i będzie walczyła o medal, Aleksandrze Podgórskiej. Wszystkim sponsorom, oczywiście rowerom Superior, prezesowi, panu Piotrowi Stokłosie oraz trenerom, w szczególności trenerowi klubowemu Romanowi Magdziarczykowi oraz trenerowi kadry narodowej Rafałowi Hebiszowi za to, że przygotował mnie w ostatnich trzech tygodni, tygodniach do tego sukcesu. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, jeszcze pozwolę sobie oddać mikrofon Marcelemu, ponieważ też ma jeszcze, że tak powiem, zdanie końcowe. Natomiast yy, niektórzy wiedzieli, ale teraz publicznie wszyscy wiedzą, Aleksandra Podgórska to jego dziewczyna.
No i tak samo chciałem również podziękować kibicom, rodzinie, kibicom za dobry doping na trasie i którzy dopingowali mnie do końca i dodawało mi to takiej dodatkowej mocy na trasie. Chciałbym podziękować również sponsorom, klubie, klubu M T B Silesia Rybnik za dobre przygotowanie sprzętu na wyścig, również trenerowi Kornelowi Osickiemu oraz Szkole Mistrzostwa Sportowego w Żywcu.
Dziękujemy uprzejmie. Oczywiście składamy niskie ukłony wobec tych osób, o których mówił Marceli. Wiktor, czy chciałbyś szczególnie kogoś jeszcze pozdrowić na koniec, ponieważ w eter wszystko idzie. Jak są takie życzenia, to bardzo proszę.
Oczywiście też bym chciał podziękować swojemu klubu, panu Mirkowi Bieniasiowi za przygotowanie i trenerowi, panu Jackowi Jaworskiemu.
Szanowni Państwo, brawa, dziękujemy uprzejmie. O godzinie czternastej trzydzieści Elita Kobiet. Ja troszkę mokry, ale działam dalej. Do usłyszenia, do zobaczenia na trasie Elity Kobiet.